Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak. Dzisiaj nie będzie ani Wota, ani Fortnite'a, ani żadnej innej gry, poza jedną, która zyskuje bardzo dużą popularność, a nazywa się Fall Guys. To jest właśnie to, co w tej chwili widzicie. Gra jest dość prosta, jeśli chodzi o zasady, natomiast jest niezwykle trudna, jeśli chodzi o wygranie rozgrywki. Chodzi się takimi ludzikami po różnego rodzaju planszach, gdzie są różne przeszkody. Oczywiście jest mnóstwo też innych zawodników i gra polega na tym, żeby jak najszybciej dotrzeć do mety. Oczywiście ścigając się z innymi graczami. Innych graczy można przepychać, zrzucać i trzeba uważać na różnego rodzaju pułapki. Tutaj macie takie podstawowe opcje. Tutaj można tego swojego ludzika tak troszkę jak w Fortnite, różne takie mamy animacje, powiedzmy, tak, które można gdzieś później sobie w czasie gry uruchomić. Mamy też możliwość przebierania tego naszego ludzika, różne kolorki, różne kostiumy. No to jest jakiś taki wilk, to jest oczywiście gołąb. A później co my tutaj mamy? No tak, pokazany poziom, do jakiego doszliśmy w czasie rozgrywki. No tutaj troszkę już powiedzmy gracz, który w tą grę grał, trochę już sobie pograł, przeszedł parę etapów. No ja korzystam tutaj z jego uprzejmości, żeby tą grę Wam zademonstrować. Tutaj mamy oczywiście sklepik, można coś kupić, no i standardowo ustawienia dźwięku, grafiki, sterowania, no i tutaj informacja, jak grać, pomoc i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, żeby nie przeciągać, rozegramy sobie <clears throat> jedną gierkę. Pokażę Wam, o co chodzi, może Wam się ta gra spodoba. Z tego, co zdążyłem się dowiedzieć, to jest to popularna ostatnio gra wielu streamerów, youtuberów. No, wrzuca tą grę na filmiki albo robi streamy z tej gry. Gra jest mocno wkurzająca momentami, bo wcale nie jest łatwo wygrać, nawet jak się teoretycznie wie, co trzeba zrobić. Jest dużo takiej trochę losowości, przypadkowości, ale może w cały urok właśnie w tej grze i w takich, a nie innych ustawieniach samej gry. Na początku jest prezentacja trasy, którą musimy pokonać i przy okazji przeszkody, które nas czekają po drodze. To jest taki etap, gdzie będą te drzwi się otwierały, zamykały i trzeba jak najszybciej dotrzeć do mety. To są też inni gracze i zaczynamy, lecimy. My jesteśmy oczywiście tym gołąbkiem. Tutaj jest taki myk, że nie wszystkie drzwi się otwierają.
Niektóre, przez niektóre trzeba się przebić. No słuchajcie, nie wiem, czy mi się uda zakwalifikować dalej, bo jak widzicie, tu wszyscy pędzą przed siebie, ale będę się starał w tej całej gromadzie jeszcze gdzieś tam uplasować. O, i teraz robimy zjazd na dół i szybko, szybko, żeby jeszcze zdążyć. O, i zobaczcie, nie zdążyłem. 40 osób mogło wejść. Byłem poza 40, no niestety nie udało się. No i teraz mamy ogólną informację, ile osób przechodzi dalej, ile odpada. I te osoby grają kolejny meczyk. Natomiast cała reszta wychodzi do menu i może zacząć grę jeszcze raz. Zagramy jeszcze raz, bo to poszło za szybko. Chciałem przynajmniej do następnego etapu chociaż raz dojść. A więc już tutaj... Czekajcie, nie wiem, co się teraz dzieje, bo tak, tu mamy prezentację kolejnej trasy. Dlaczego zostałem odłączony od serwera? A, dobra, wyszedłem do strony głównej, dobrze. No to jeszcze raz lecimy naszym gołębiem. <clears throat> To są dosyć szybkie rozgrywki, krótkie, więc można naprawdę się fajnie pobawić. Ale tak jak mówię, czasami są takie sytuacje, że nerwy biorą górę i trzeba trochę odejść od komputera, żeby ochłonąć. Dobra, 55 osób na 60. Jeszcze muszą jakieś 5 osób się musi znaleźć. Ja sobie wezmę łyczek herbatki. O, dobra, czekamy, czekamy. How to play. No właśnie. O, teraz mamy inny tor z innymi przeszkodami. Trzeba tam dotrzeć jak najszybciej. No i tutaj są takie stopnie trochę na zasadzie jakby huśtawek. Jak dużo osób wejdzie w jedną stronę, to wtedy one się przechylają. No chyba że się spadnie tak jak ja, to wtedy trzeba zasuwać od początku. Ach.
Tutaj są jeszcze takie dodatkowe skoki przytrzymujące tego naszego ptakulca. No ale wygląda na to, że raczej na pewno raczej już się nie zakwalifikuję, bo jestem bardzo daleko. Co prawda jeszcze próbuję, próbuję cały czas. Trzeba być tutaj. O, zleciałem, zobaczcie. Polecimy tutaj. Polecimy tutaj. No nie wierzę, że spadłem. No tak jak mówiłem, gra nie jest wcale taka prosta. Już się 10 osób zakwalifikowało. Wydaje mi się, że to jest chyba jeden z takich trochę trudniejszych etapów. Dobra, pędzimy dalej. Już 18 osób weszło. To nie jest dobrze. No nie, no mój gołąbek zleciał. No to jest bardzo zła informacja. Dobra, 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 słuchajcie. Żeby tylko... No właśnie, żeby tylko nie spaść. Po raz kolejny zaliczyłem upadek. Może tędy będzie lepiej. Najgorsze to jest to, że ten fioletowy wcale się nie chce jakoś specjalnie przesunąć, tak jak ja bym chciał. Nie, o nie, no zobaczcie, tak blisko było. No to 41 osób już tam pewnie się wbiło. Jedna z trudniejszych plansz, jeśli chodzi o mnie. Nie lubię jej. Za dużo tego skakania. Ale skoro tak, to nie pozostaje nic innego. Nie pozostaje nic innego, jak rozegrać jeszcze jedną grę. Może tym razem się uda. Dobra, kolejna rozgrywka, zobaczymy, jak nam pójdzie. Czekamy jeszcze na paru graczy. Nie ukrywam, że musiałem zrobić cięcie, bo było tragicznie w międzyczasie, ale myślę, że teraz to będzie ta gierka.
No, 4 osoby. Dawać, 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 dawać. Powiem wam tak, gra jest wciągająco denerwująca, bo z jednej strony się wkurzacie, że nie można wygrać, ale z drugiej strony jest ten właśnie taka chęć, kurczę, teraz zagram i teraz mi się uda, i teraz na pewno dojdę do mety. Znowu ta z pochylniami. O, niedobrze. Niedobrze. To tutaj zobaczcie, wszyscy się pchają, po prostu pędzą. Pędzą, pędzą, a ja już spadłem. Dobra, biegniemy tutaj przy białej linii. Przy białej linii, kolego. No ale czemu mnie zepchnąłeś? No właśnie, to jest to, że <clears throat> tych innych graczy też można gdzieś tam zepchnąć, popchnąć. Wtedy oni zaliczają upadek. A, w drugą miałem iść. Nie bardzo rozumiem, dlaczego ciągle spadam. To jest bardzo denerwujące. O, teraz tu wskoczymy. Nie, teraz tu biegniemy, biegniemy, biegniemy. Cyk, dobra, jesteśmy. O, tutaj zobaczcie, hot dog się pojawił. Hot dog, fajna rzecz, jak się jest głodnym. Polecimy tędy, polecimy tędy i polecimy na sam dół. Na niebieski. No, zobaczcie, fioletowy strasznie długo. O nie, no czemu on się nie chce przechylić? Fioletowy! Zblokowany był bardzo długi czas. Dobra, udało się. Pędzimy dalej. Oj. Wychodzi na to, że jak te pochylnie są tak bardzo odchylone, to nawet nie ma chyba co na nie wskakiwać, bo wiadomo, że się zleci.
Próbuję, próbuję, próbuję. Może się uda. Dobra, jestem. Jestem, jestem, jestem. No, uda nam się, uda nam się, czy nam się nie uda? Słuchajcie, jeszcze... Ej, no co mnie trzymasz? O, jest! Mamy to! 39 na 41 osób, ale zakwalifikowane. Jeszcze na końcu jakiś koleś mnie złapał. Myślałem, że nie będę mógł przejść. Dobra, przeszliśmy do drugiego etapu. Już jestem zadowolony. <laughs> Zobaczymy, co będzie teraz. Oczywiście graczy jest mniej. Trasa pewnie będzie, no na pewno będzie inna. Zobaczymy, co nam tutaj wylosuje. Z drzwiami. Z drzwiami jest fajna. Z drzwiami tak, z drzwiami jest ok. Tutaj trzeba tylko dobrze obserwować, mieć odrobinę szczęścia i jest duże prawdopodobieństwo, że przejdzie się dalej. Tutaj mamy pozostałych graczy, jakieś kaktusy, wilczki, hot dogi, puszki. No dobra, i grzejemy. Grzejemy tu. O, tutaj proszę bardzo, zrobiliśmy skok. Rozwalamy drzwi. Dobra, nie da się, tam już przeskoczyli dalej. Pędzimy tędy, pędzimy. No, gdzie rozwalą, gdzie rozwalą, tu rozwalili. Dobra, wykorzystujemy sytuację. Tutaj pach, pach. Dobrze, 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 dobrze. Dawaj, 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 dawaj do przodu, dawaj. Dawaj, nie no, patrzcie, co mi zrobili. Dawaj, ptakulcu. Zdążę, zdążę, zdążę. Nie. A, zabrakło niewiele. No dobra. Kolejni przechodzą, ja niestety odpadam. 30 osób poszło dalej. Taka to właśnie gra. Wydaje mi się, że całkiem, całkiem fajna, całkiem śmieszna. Denerwująca, ale można się trochę też pobawić przy tej grze. Czego wymaga? Nie wiem właściwie. Chyba tak naprawdę szczęścia, bo czasami ma się opracowany jakiś tam plan w głowie, jak to przejść i tak dalej, ale to niestety nie zawsze się sprawdza. Czekam, aż wejdziemy do menu. O właśnie, chcę wyjść do menu. Tak, gra się nazywa, tak jak mówiłem, Fall Guys. Chodzi się takim ludkiem, którego można przebierać. A jak tutaj widzicie, to jest sezon pierwszy.
No i co? No całkiem fajna zabawa. Polecam. Spróbujcie sobie. Myślę, że będziecie na zakończenie gry mocno naelektryzowani. No dobra, ja się z wami żegnam. Zapraszam do oglądania innych filmików z WOTA, z Fortnite'a, z Valoranta. A na tą chwilę to wszystko i do następnego.